Laserowe usuwanie żylaków jest metodą termiczną, używaną do leczenia niewydolności żylnej. W klinice flebologii stosowany jest laser biradialny o długości fali 1470 nanometrów. Włókno lasera wprowadzane jest do wnętrza żyły przez nakłucie i specjalny welflon. Nie wymaga żadnego nacięcia, natomiast po wygojeniu w miejscu wprowadzenia welflonu zostaje tylko mały punkt. Cały zabieg wykonywany jest pod kontrolą USG, co pozwala na bardzo precyzyjne ustawienie włókna lasera, tak żeby zamknąć tylko niewydolny odcinek żyły. Zabieg laserowy wymaga specjalnego rodzaju znieczulenia miejscowego, wykonywanego wokół zamykanej żyły. Poza zniesieniem czucia bólu, zadaniem takiego znieczulenia jest obkurczenie żyły oraz jej odsunięcie od skóry i otaczających tkanek, co chroni je przed poparzeniem. Dzięki temu sam zabieg laserowego zamykania żylaków jest bezpieczny i praktycznie bezbolesny. Często równocześnie z zabiegiem laserowym wykonujemy zabieg skleroterapii, szczególnie w przypadku żylaków na łydce, zwłaszcza jeśli zależy nam na szybkim uzyskaniu efektu zadowalającego pacjenta. Po zabiegu laserowym wymagane jest stosowanie kompresji w postaci pończoch uciskowych.